Chcecie praworządności? To tutaj kolega bardzo mądre spostrzeżenie do mnie wysłał wszystkich polityków na wariograf, tak, na wariograf. Czy byli w burdelu w Rzeszowie u braci, to są ci Ukraińcy, kto jest szantażowany. Kolejne pytanie, kto służy obcemu państwu, a nie polskiemu, tak? Kolejne pytanie do prokuratorów i sędziów, czy złamali kiedykolwiek prawo i czy odpowiedzieli za to, że złamali to prawo. Byłoby parę pytań, ale to są takie tylko i wyłącznie pytania, na które powinni odpowiedzieć wszyscy policjanci, znaczy policjanci na samej górze, czyli komendanci powiatowi, na dole tak samo. Ten koszt, który wydajemy, szanowni państwo, to są miliony na zbrojenie, na pomoc Ukrainie, to co oni w ogóle odpieprzają, to uwierzcie mi, gdybyście zapłacili za ten wariograf, oczywiście jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić, wypieprzyć wszystkich radnych za kasę i wprowadzić radnego społecznego. Zobaczycie, że żaden z tych radnych, który jest obecnie, nie zgłosi się. Nie zgłosi się na radnego, bo tam nie ma hajsu. I to by było piękne, pokazałoby charaktery tych ludzi, czy oni się zgłaszają, czy nie zgłaszają tak chętnie, żeby zostać radnym. No i oczywiście wszystkich włodarzy miast pod wariograf, to nie są potężne pieniądze i uwierzcie mi, kilka pytań, to jest 5-6 pytań i zdyskredytowani byliby wszyscy urzędnicy, wszyscy politycy, no i wiele ludzi w służbach. Także zastanówcie się nad tym, czy nie byłoby to dobre. Ktoś powie, że to jest kombinowane, że można kombinować. Wszystko można kombinować, dlatego mówię, ta kamera, która jest, o którą oni się tak boją, że ich nagrywamy, że pokazujemy te ich po prostu, już nie mówię pyski, ryje, bo znowu się któryś po prostu obrazi, więc pokazujemy ich te twarzyczki kochane i oni się tego boją, szanowni państwo, bo pokazuje się ich przekręty, więc pamiętajcie, wariografik, publicznie usiąść, kontrola społeczna, tylko i wyłącznie w ten sposób możemy cokolwiek zrobić. W inny sposób, proszę Państwa, będziemy w tym kraju trwać jeszcze w burdelu, w takim jakim jest przez wiele, wiele, wiele lat. Pozdrawiamy. A dla tych, którzy mówią czasami i piszą mi, chwyć się roboty, posłuchajcie, durnie jedne, to wy się chwyćcie pracy. Pozdrawiam.